Topical Authority w S E O, czyli czym jest ten autorytet tematyczny? Pierwsze, co musimy wyjaśnić, to różnicę pomiędzy Topical Authority a Domain Authority, czyli autorytetem domeny, bo to są dwie inne kwestie. Autorytet domeny głównie tworzy się, bada, mierzy za pomocą domen, które również do Ciebie linkują. Natomiast autorytet tematyczny, czyli Topical Authority, to jest coś, co jest bardziej powiązane z Google E A T, czyli chodzi o to, jak Google Ciebie postrzega Twoją witrynę, w jakim stopniu jesteś wiarygodny, czy jesteś uznawany za eksperta w danym temacie. I jak to się robi, jak się buduje to Topical Authority? Zacznijmy w ogóle od tego, że oficjalnie w Google nie ma czegoś takiego jak autorytet tematyczny. I o tym też powiedział John Mueller. Jego wypowiedź jest podlinkowana we wpisie na blogu, gdzie mówi, że nie posługują się tym, ale dobrze jest, jeśli twoja witryna bazuje wokół konkretnego tematu i ten content, te treści są dobrej jakości. Mówiąc dobrej jakości, to pamiętaj, że Google ma patent, wie, jak rozpoznać tak zwany gibberish content, czyli bełkot w treści. Więc oni potrafią na podstawie tekstu rozpoznawać, czy on jest w cudzysłowie dobrej jakości. A co John Mueller powiedział? Jeśli Google rozpozna, że witryna jest odpowiednia dla szerszego tematu, może wyświetlić tę witrynę również w przypadku szerszych zapytań na dany temat. Google nie musi koncentrować się na poszczególnych stronach, aby wyświetlić witrynę dla tego szerszego tematu. Tak jak powiedziałem, ten wpis, ta wypowiedź z YouTube'a jest podlinkowana w pełni w temacie. Więc jak działa Topical Authority? Wszystko zmieniło się w dwa tysiące trzynastym roku, kiedy to Hummingbird, czyli Koliber, wszedł, że tak powiem, szeroko do zastosowania, bo wcześniej Google skupiało się głównie na słowach kluczowych, a teraz zaczęło skupiać się na znaczeniu tematu i na zaspokajaniu search intent, czyli intencji wyszukiwania użytkowników. Więc od tej pory wyszukiwarka, czy po prostu algorytm był w stanie zrozumieć powiązania pomiędzy konkretnymi słowami i pojęciami. Więc jakie są takie najlepsze obecnie strategie budowania Topical Authority? Większość w branży S E O skupia się na tworzeniu tak zwanych hubów treści czy pillar content. Mianowicie chodzi o zbudowanie jednego wpisu podstawowego do tej głównej kategorii i z niego następnie tworzone są linkowane wewnętrznie za pomocą anchorów semantycznych i używania semantycznych właśnie tych słów, related keywords, tak aby pokazać tą zależność pomiędzy tematami, że one są ze sobą powiązane.
I oczywiście jak najbardziej tutaj nadaje się semantyka. Na ten temat jest inny wpis na blogu, więc zachęcam do przeczytania całego, ale jeśli masz budować topical authority, to pamiętaj, żeby odpowiadać możliwie na jak najwięcej pytań użytkowników, czyli aby być najlepszym matchem do tego search intent, czyli na przykład jeśli chcesz rankować na dane słowo, to sprawdź w S E R P-ach, jakiego typu wpisy obecnie tam są. Jeśli na przykład są to produkty w e-commerce, to niekoniecznie dobrym wyjściem będzie pisanie bloga w stylu przewodnik, bo widać, że na to słowo kluczowe jest inna właśnie intencja użytkowników. Więc pamiętaj tworzyć klastry tematyczne, pillar pages, a więcej we wpisie, bo nie da się tego streścić za pomocą filmu. To trzeba przeczytać i zobaczyć na przykładach. Pozdrawiam. A jeszcze jedno, zapraszam do subskrybowania kanału.